Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do 25. Niedzieli Zwykłej. Niech wprowadzeniem do rozmyślania będzie wiersz księdza Twardowskiego Sprawiedliwość. Gdyby wszyscy mieli po 4 jabłka, gdyby wszyscy byli silni jak konie, gdyby wszyscy byli jednakowo bezbronni w miłości, gdyby każdy miał to samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny. Dziękuję Ci, że sprawiedliwość Twoja jest nierównością. To, co mam i tego, czego nie mam, nawet to, czego nie mam komu dać, zawsze jest komuś potrzebne. Jest noc, żeby był dzień, ciemno, żeby świeciła gwiazda. Jest ostatnie spotkanie i rozłąka pierwsza. Modlimy się, bo inni się nie modlą. Wierzymy, bo inni nie wierzą. Umieramy za tych, co nie chcą umierać. Kochamy, bo innym serce wychudło. List przybliżam, bo inny oddalam. Nierówni potrzebują siebie. Im najłatwiej zrozumieć, że każdy jest dla wszystkich i odczytywać całość. Tę nierówność widzimy bardzo dobrze. Ktoś jest wysoki, ktoś jest niski, ktoś gruby, ktoś chudy, ktoś majętny posiada, ktoś żyje na pożyczkach, kredytach. Ktoś ma 75 lat i nie zna lekarza, nie zna szpitala, a inny ma 40 lat i bardzo często diagnozuje, bardzo często chodzi do lekarza, jest hospitalizowany. Jest pewna nierówność, tak, nierówność świeć. Nie żądamy od Boga sprawiedliwości, tak myślę. Ta nierówność jest jakimś błogosławieństwem. Potrzebujemy się nawzajem. I stąd wprowadzenie do przypowieści, która mówi o Królestwie Bożym i prawidłach Królestwa Bożego. Ciekawe, czy macie poczucie niesprawiedliwości. A więc rządca wychodzi najmować pracowników. Ktoś tam wstaje przed świtem, jest gotowy od 6 rano. Następnie rządca wychodzi o 9, o 12, o 15 i wreszcie o godzinie 17. Z pierwszymi umawia się o denara, innym pozostałym mówi to, co słuszne, dam wam. Wszyscy pracują w winnicy i przychodzi czas wypłaty. Ci, którzy pracowali godzinę, otrzymują po denarze. I tak następni. Wreszcie ci przychodzą, którzy byli najęci wcześniej rano o 6. Myślą, pewnie więcej dostaniemy, choć była umowa o denara. Dostali po denarze. Jak się macie z tym obrazem? Czy jakoś, nie wiem, doświadczacie niesprawiedliwości?
Ciekawa jest ta przypowieść Pana Jezusa, która mówi też o oczekiwaniu. Nie wiem, jak to było w czasach Jezusa, ale pewnie dzisiaj szukać by pracowników o 15, wiedząc, że do zamknięcia dnia zostały 3 godziny. I chyba najbardziej szokujące to znalezienie jeszcze pracowników o 17, kiedy do zakończenia dnia zostało tylko godzinę. Ten obraz mi też mówi o pragnieniach, nie? Jak istotne jest pragnienie pracy, jakaś taka chęć zaangażowania. Może nie zawsze ta praca jest od razu, ale jest pragnienie. Znalazłem takie dwie sentencje na temat pragnienia. Antoine de Saint-Exupéry pisze: jeśli chcesz zbudować statek, nie gromadź ludzi, nie zbieraj drewno aby rozdzielali obowiązki, ale wzbudź w nich tęsknotę za rozległym i niekończącym się morzem. I druga myśl arcybiskupa Fultona Sheen. Potrzeby Boga nie da się wykorzenić, nawet jeśli ktoś zaprzecza istnieniu wody, dalej będzie spragniony napoju. A ci, którzy twierdzą, że Bóg nie istnieje, pragną piękna, miłości i pokoju. A to jest właśnie Bóg. Wiadomo, że są pragnienia dobre i złe. Wiadomo, że one są też jak gdyby takim odczytywaniem ludzkiego serca, ludzkiego wnętrza. Mniej dobre pragnienia, rozbuduj dobre pragnienia. Jest jakieś rozbudzenie tęsknot, które gdzieś tam owocuje modlitwą, owocuje jakimś wołaniem do Boga. Myślę o tych spośród nas, którzy mają serce bardzo szerokie, wszystkich grzeszników przyprowadzają do Jezusa, dusze czyśćcowe, cały zapał misyjny, misjonarze, odległe kraje, horyzonty, problemy, sprawy. I może też to pragnienie, aby tutaj na miejscu coraz więcej było wierzących, praktykujących, zakorzenionych w Chrystusie, pełnych miłości. Pragnienia, pragnienia, pragnienia. Może być tak, że przecież Jezus honoruje te pragnienia, honoruje te tęsknoty. Ci najęci o 17 mówią, nas przez cały dzień nikt nie najął. A jaka w nich jest tęsknota za pracą, tęsknota za zaangażowaniem.
Ostatecznie myślę też o denarze. No właśnie, denar za dniówkę pracy, denar dla każdego. Ten obraz komentatorzy biblijni, on opowiada o krajach czy społeczeństwach w różnych terminach zaangażowanych w budowanie Królestwa Bożego. Wiemy na przykład, no, Żydzi mogą błyszczeć jako jedni z pierwszych, ale przecież pomyślmy później o innych krajach pogańskich zaangażowanych w budowanie Królestwa Bożego. Pewnie jest to też obraz społeczeństwa, gdzie ktoś jest zakorzeniony w Bogu od dzieciństwa, ktoś w młodości poznał Chrystusa, ktoś w średnim wieku, ktoś u schyłku życia i wreszcie ktoś pod koniec życia poznaje Chrystusa, Jego miłość, otrzymuje po denarze. Czym jest ten denar? Tak duchowo komentując Biblię, myślę o sercu Jezusa, które jest takie samo, które kocha taką samą miłością i nie rozróżnia, ty mnie kochasz zaledwie od 2 godzin, to cię kocham mniej, bo całe życie gdzieś tam zapomniałeś o mnie. Serce Jezusa, które jest zawsze stałe, zawsze jest takie same, które nie sortuje, nie rozróżnia, nie dzieli, nie zawiesza miłości. Tak w relacjach między nami jest tak, że ktoś zawiesza miłość, tak? Ktoś niegrzecznie się zachował i w umyśle, w sercu, w zachowaniu mówię sobie, ja już cię nie kocham, nie? Tak nawet można do dziecka powiedzieć, ponieważ tak się zachowujesz, to już cię nie kocham. No wiemy, że to jest niewłaściwe, to nie jest takie klarowne, piękne i Boże, ale tak jest między nami, nie? Że ta miłość ma różne barwy, konotacje i takie nasze humoreski. Natomiast mówię o sercu Bożym zawsze stałym, zawsze pięknym, zawsze zaangażowanym. Myślę, że też powinniśmy pomyśleć o Eucharystii. Eucharystia jako to samo wydarzenie, najpiękniejsze dla każdego, najbardziej hojne dla każdego. Bóg, który jest szczodry w Eucharystii. Tak daje się, daje się. Znowu nie ma podziału, kto dłużej pracuje, kto krócej, kto intensywniej, kto mniej. Jak gdy te łaski są przeobfite i tylko ta nasza zdolność przyjęcia łaski może być ograniczona. To ja swoim bezmyślnością, nietaktem, grzechem, słabością, dwulicowością mogę jakoś blokować łaskę, ale obiektywnie ona jest taka sama. I wreszcie myślę o denarze.
Denarzem życia wiecznego. Przecież wszyscy jesteśmy wezwani do wieczności, wszyscy jesteśmy powołani do nieba, bycia na zawsze chwale wieczności, to jest denar. To jest denar. Niezależnie, czy ktoś od młodości był z Chrystusem, czy później zaangażował się w życie Boże. Ale do tego Słowa Bożego trzeba dodać inne czuwajcie. Myślę, że w głowie jednego, drugiego, trzeciego jest, a to ja sobie pofolguję, to jeszcze mam czas, to sobie poszaleję, wykorzystam świat i jego, zanurzę się w jego przepych i blichtr. Ale czuwaj <laughs> właśnie, możesz nie zdążyć, możesz nie mieć szczęścia, żeby wrócić do Pana. Albo wracając do Pana w późniejszym wieku możesz pewnych rzeczy nie nadrobić, nie jesteś w stanie. Myślę, że człowiek w pewnych kwestiach jest tak zakorzeniony, choćby w złu, choćby w egoizmie, chciwości, pysze, zazdrości, że to nie jest takie proste, nagle cyk, już jestem inny. Jest jakieś zakorzenienie w złu i myślę, to jest jak korzeń, który wzrasta bardzo głęboko, w ziemię trudno go wyrwać. Wyrwiemy łodygę, korzeń zostanie. No właśnie, czuwaj, czuwaj, nie? To rzeczywiście jest może łaska dla nielicznych, jak Łotr z krzyża, który w ostatnich chwilach zwróci się do Jezusa z ogromną pokorą, z uniżeniem, przyznaniem się do grzechu i usłyszał: dziś ze mną będziesz w raju. Także na tę przypowieść nakładamy to czuwajcie, bądźcie gotowi w każdym czasie. W chwili, w której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Piękny jest komentarz, szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć, z pierwszego czytania. I tam są właśnie, autor opowiada o tych innych bożych myślach, które nie są myślami ludzkimi, ale bożymi. I drugie czytanie, gdzie Paweł wprost mówi, że może iść do nieba. Nie ma problemu, ale gdzieś czuje takie pęknięcie w sercu, chce jeszcze pracować dla dobra innych ludzi. Pan blisko wszystkich, którzy Go wzywają. Piękny jest też ten psalm, którym będziemy się modlić, który wychwala łagodność, dobroć, miłosierdzie Boga. Wszyscy dostajemy po denarze. Mam nadzieję, że wszyscy jesteśmy uraczeni, szczęśliwi. Przed nami niebo, życie wieczne. Kochani, dwa zaproszenia. Pierwsze do takiej młodszej grupy pokoleniowej. W czwartek o 19 gramy w piłkę nożną. Zaproszenie dla dzieci, młodzieży, dorosłych. Tutaj w hali szkoły podstawowej numer 10 o 19 w czwartek gromadzimy się i gramy w piłkę nożną. I drugie zaproszenie, zaproszenie do kina. Na ambitne kino zatytułowany film jest Dźwięk Wolności. Trudny film, bo opowiada o takim problemie społecznym, który się zakorzenia w nas, mianowicie o handlu ludźmi, a dokładnie mówiąc handlu dziećmi i seks biznesie z tym związanym. Bardzo trudny film, ale no, może warto zobaczyć i pomyśleć, że gdzieś ten problem urasta coraz większy. Ci możni tego świata na dzieciach robią ogromne biznesy. Te biznesy przekraczają biznes narkotykowy czy biznes handlu bronią. I oszałamia, że dziś niewolników jest więcej niż w czasach, kiedy niewolnictwo było społecznie akceptowane. Taki trudny temat, ale myślę, że ważny. Myślę, że takim argumentem jest to, że przez 5 lat nie emitowano tego filmu, że gdzieś jakieś władze u góry blokowały emisję tego filmu. A myślę, że jest też takim bożym filmem propagowanym przez Rafael Studio. I też główną rolę gra Jim Caviezel, ten, który grał Chrystusa w Pasji. W napisach widać, że jeszcze Mel Gibson miał udział w tym filmie. To już we własnym zakresie, ale zachęcam, by pójść oczywiście film tylko dla dorosłych i dla takich osób, które no, mają takie no, bardziej stalowe nerwy i potrafią wytrzymać. Powiem prosto, gdybym miał swoje dzieci, myślę, że bardziej bym je kochał po tym filmie, bardziej zwracał uwagę na nie. Mniej tak myślał o sobie, o swoim jakimś takim zadowoleniu, ale cieszył się tymi obok. Kochani, dziękuję serdecznie. Co do tego Dźwięk Wolności, to Helios w Kędzierzynie-Koźlu emituje. Dziś jest film o 20:30, jutro o 20:30, w poniedziałek bodajże o 20:00. Wszystko można sprawdzić w internecie. Przeżywajmy Słowo Boże, nośmy je w sercu. Cieszymy się niesprawiedliwością, <laughs> która mówi, że jesteś potrzebnym, jesteś potrzebnym. Niech nam Pan Bóg błogosławi, abyśmy pogłębili wiarę, nadzieję i miłość. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem, serdecznie pozdrawiam.